Rodzina Wilsonów żyła bardzo ładnie. Skromnie, ale ładnie. Mieli problemy finansowe. Alex. Spike. Tata Majka i Alexa, czyli Jason. Mama Majka i Alexa, czyli Lisa. Młodszy brat Alexa i Majka, który mieszka z rodzicami, Kostek. I inni. Mm. Mm, dobra, trzeba wstać. Która jest godzina? Już tak wcześnie trzeba obudzić Majka. Mike, wstawaj w tej chwili. Musisz iść do szkoły. O ty zostaw mnie. Mike, w tej chwili. Mm, dobra. Co chcesz? Na śniadanie zaraz idź. Dobra, dobra. Bla, bla, bla. Śniadanie. Zamówię sobie pizzę przez internet. Nie, bo zrobię aferę. Miałeś przyjść do jadalni. Nie mówiłeś nic. Idź do jadalni. Jak zwykle. Dałeś mi to, co lubię. Jak zwykle. Czemu ty nie musisz chodzić do szkoły? Jestem pełnoletni. Dobra, idę już. No, pa. Hmm, przyjść później po niego, czy nie? Nie wiem, zastanowię się jeszcze. Jeszcze idę spać. Obiecałem mamie, że będę go pilnować. Ktoś puka? Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Jestem policjantem. <laughs> Jestem policjantem, no i też mam pilnować, czy pan płaci podatki, czy nie. Ha, zapraszam. Skromnie tu. Ech, no nie mam zbyt wiele pieniędzy. Dlatego pewnie ała, pan jest w sprawie niespłaconych rachunków, prawda? Tak, ma pan cztery dni na spłacenie. No, do widzenia. Do widzenia.
Idę się wykąpać, no i spłacić te rachunki. Dobra. Spłacę je. A po drodze jeszcze wejdę na Facebooka. Hm. Dobra. No to za telewizję. Okej, spłaciłem rachunki. Mogę iść spać. Mm.